Witam wszystkich zebranych. Mówi Zofia z Krakowa. Pobudka poranna. 28 sierpnia 2011 rok. Dzieje apostolskie, 26 rozdział, werset 19. Całkowite poświęcenie. Dlatego też, królu Agryppo, nie byłem nieposłuszny temu widzeniu niebieskiemu. Nabożeństwo od wygnania do odrodzenia. Tekst pamięciowy. Siejecie wiele, lecz mało zbieracie. Jecie, lecz nie dosyta. Pijecie, lecz nie gasicie pragnienia. Ubieracie się, lecz nikt nie czuje ciepła, a kto pracuje, by zarobić, pracuje dla dziurawego worka. Z naszej perspektywy po niemal 2000 lat od zniszczenia świątyni w Jerozolimie trudno jest zrozumieć, jakie miała ona znaczenie dla tożsamości narodu żydowskiego i jego życia religijnego. Była ona ośrodkiem nabożeństwa oraz symbolem etnicznej i religijnej tożsamości. To tam Pan obiecał zamieszkać i panować w Izraelu. Tam wyznawcy Jahwe znajdowali oczyszczenie, przebaczenie, łaskę i pojednanie. Ponieważ naprawdę był to dom Boga, wielu nie wierzyło w prorocze ostrzeżenia, iż świątynia zostanie zniszczona przez Babilończyków. Jakżeż Pan mógłby dopuścić, by jego święty przybytek został tknięty przez niewiernych? Możemy sobie wyobrazić wstrząs, jaki przeżyli Judejczycy, gdy zgodnie z ostrzeżeniem proroka Babilończycy zdobyli Jerozolimę i zburzyli świątynię. Jednak mimo zniszczenia świątyni Bóg obiecał narodowi odrodzenie, odbudowę świątyni i kolejną szansę spełnienia dziejowej roli zapowiedzianych w proroctwach. W tym tygodniu przyjrzyjmy się pewnym zagadnieniom dotyczącym nabożeństwa na wygnaniu, a następnie zwrócimy uwagę na obietnicę odrodzenia. Synu człowieczy, czy widziałeś? Ezechiel, rozdział 8, werset 12. Odstępstwo nie dokonuje się z dnia na dzień. Naród nie pogrąża się w upadku w ciągu jednego dnia, tygodnia czy nawet roku. Proces ten jest znacznie powolniejszy. Składa się z niewielkich i stopniowych zmian, drobnych kompromisów oraz małych ustępstw w kwestii porządku usprawiedliwianych potrzebą Nadążania za duchem czasów oraz potrzebą przystosowania do otoczenia i współczesnych trendów społecznych lub kulturowych. Stopniowo, krok po kroku następuje zmiana, aż w końcu cały lud czyni rzeczy, które kilka pokoleń wcześniej spotkałyby się z potępieniem. Tak było w starożytnym Izraelu i Judzie. Tak stało się z Kościołem wczesnochrześcijańskim. Taki będzie los każdego Kościoła, także naszego, jeśli nie będzie się zachowywać ostrożności i strzec świętych prawd i praktyk religijnych przekazanych przez Pana. Przeczytaj Ezechiela, rozdział 8, werset 1 do 18. Gdy w szóstym roku, w szóstym miesiącu, piątego dnia tego miesiąca siedziałem w swoim domu, a starsi Judcy siedzieli przede mną, spoczęła tam na mnie ręka Wszechmocnego Pana. I widziałem, a oto była postać z wyglądu jakby człowiek, w dół od tego, co wyglądało jak jego biodra, był ogień, a w górę od tego, co wyglądało jak jego biodra, był blask jakby połysk polerowanego kruszcu. I wyciągnął coś w kształcie ręki i chwycił mnie za włosy na głowie, a duch uniósł mnie w górę między ziemię a niebo i zaprowadził mnie w widzeniach Bożych do Jeruzalemu, do wejścia bramy wewnętrznej, zwróconej ku północy, gdzie znajdował się znienawidzony posąg pobudzający do nienawiści. A oto była tam chwała Boga Izraelskiego, podobna do tej w widzeniu, które miałem na równinie. I rzekł do mnie: Synu człowieczy, podnieś swoje oczy w stronę północy. A gdy podniosłem swoje oczy w stronę północy, oto na północ od bramy wschodniej był u wejścia ten znienawidzony posąg. I rzekł do mnie: Synu człowieczy, czy widzisz, co oni robią? Te wielkie obrzydliwości, których dopuszcza się tutaj dom izraelski, aby mnie oddalić od mojej świątyni. Ale ty zobaczysz jeszcze większe obrzydliwości. I zaprowadził mnie do bramy dziedzińca, a gdy spojrzałem, oto w ścianie była dziura. I rzekł do mnie: Synu człowieczy, przebij ścianę. A gdy przebijałem ścianę, oto było tam przejście. I rzekł do mnie: wejdź i zobacz te straszne obrzydliwości, które oni tutaj popełniają. A gdy wszedłem i przyjrzałem się, oto tam na ścianie były wszędzie wokoło wyrysowane obrazy wszelkich płazów i bydła, ohydy i wszystkie bałwany domu izraelskiego.
A 70 mężów spośród starszych domu izraelskiego z Jazaniaszem i synem Szafana, stojącym miał w ręku kadzielnicę. Woń dymu kadzidlanego unosiła się w górę. I rzekł do mnie: synu człowieczy, czy widziałeś, co robią starsi w domu izraelskiego w ciemności, każdy w swoim pokoju z obrazami? Mówią bowiem: Pan nas nie widzi, Pan opuścił kraj. I rzekł do mnie: zobaczysz jeszcze większe obrzydliwości, które oni popełniają. I zaprowadził mnie do wejścia północnej bramy świątyni Pana, a oto siedziały tam kobiety, które opłakiwały Tamuza. I wtedy rzekł do mnie: czy widziałeś to, synu człowieczy? Ujrzysz jeszcze większe obrzydliwości niż te. I zaprowadził mnie na wewnętrzny dziedziniec świątyni Pana, a oto u wejścia do przybytku Pana między przedsionkiem a ołtarzem było około 25 mężów, ci tyłem zwróceni do przybytku Pana, a twarzą ku wschodowi, zwróceni ku wschodowi oddawali pokłon słońcu. Wtedy rzekł do mnie: synu człowieczy, czy widziałeś to? Czy to nie dosyć dla domu judzkiego popełniać obrzydliwości, które tu popełniają, napełniając kraj bezprawiem i ustawicznie pobudzając mnie do gniewu? A oto patrz, winną latorośl przykładają do nosa, dlatego i ja postąpię z nimi w gniewie. Ani nie drgnie moje oko i nie zlituję się, a gdy będą głośno wołać do moich uszu, nie wysłucham ich. Czytając, pamiętaj, że to wszystko działo się w świątyni powstałej na polecenie Pana, w miejscu, w którym Bóg obiecał objawiać swoją obecność. Jak to możliwe, że duchowi przywódcy narodu pogrążyli się w takim odstępstwie? Czego możemy się z tego nauczyć? Grzechy popełniane w tajemnicy przez kapłanów i starszych były wynikiem przejęcia obrzydliwych i odrażających praktyk dominujących w ówczesnej kulturze tamtego regionu. Ci, którzy powinni dawać przykład ludowi Bożemu i prowadzić go do prawdziwego nabożeństwa, przyjęli grzeszne i niemoralne zwyczaje okolicznych narodów oraz praktykowali je w świątyni Jahwe. Jak na ironię, to właśnie babiloński najazd położył kres bezczeszczeniu świątyni przez jej zniszczenie. Przeczytaj uważnie Ezechiela 8:12. I rzekł do mnie: synu człowieczy, czy widziałeś, co robią starsi domu izraelskiego w ciemności, każdy w swoim pokoju z obrazami? Mówią bowiem: Pan nas nie widzi, Pan opuścił kraj.
Jakiej logiki i jakich argumentów używali owi przywódcy, by usprawiedliwić swoje postępowanie? Co mogło ich doprowadzić do tak fałszywego wniosku? Ci ludzie tak daleko odeszli od Pana, iż uwierzyli, że On ich nie widzi i nie dba o to, co czynią. Bóg, który raz po raz okazywał swą troskę, bliskość i pragnienie prowadzenia ich ku posłuszeństwu, teraz rzekomo opuścił kraj. Jakże ostrożni powinniśmy być, skoro grzech tak zatwardza i ogłupia serca oraz tak zatruwa umysł, iż człowiek jest w stanie usprawiedliwiać nawet najgorsze postępowanie. Dziękuję.